W pierwszym tygodniu Wielkiego Postu nasza uwaga skupia się na kwestii nawrócenia. I również czytania liturgiczne na różne sposoby ukazują nam, czym jest nawrócenie. Ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje, że istotą nawrócenia jest miłość. I to, jak zaznacza Jezus, nie tylko ta naturalna miłość do tych, którzy nam wyświadczają dobro, z którymi łączą nas jakieś bliskie relacje, ale właśnie miłość do nieprzyjaciół. Ona jest tym wyższym poziomem chrześcijańskiego życia. Ją też ukazał nam najdobitniej sam Jezus. W dzisiejszej Ewangelii Jezus stwierdza, że doskonałość Ojca Niebieskiego polega właśnie na tym, że zsyła On deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych, że słońce Jego świeci zarówno nad tymi, którzy są Mu wierni, jak i nad tymi, którzy Jego przymierza nie przestrzegają. Wszyscy zatem bez wyjątku są Bożymi dziećmi i Bóg wszystkich kocha i wszystkim pragnie dać dar zbawienia. Nie powinniśmy zatem patrzeć z pogardą na tych, którzy grzeszą, którzy oddalają się od Boga, czy na tych, którzy wobec nas w jakiś sposób zawinili. Nie powinniśmy odpłacać im w podobny sposób, ale właśnie naśladować naszego Ojca Niebieskiego w miłości. Najpiękniejszym, najdobitniejszym przykładem naśladowania tej miłości Ojca jest ofiara Jezusa na krzyżu, bo to On oddał życie właśnie przede wszystkim za niesprawiedliwych, za nieprzyjaciół. Nie ma więc prawdziwego nawrócenia bez pragnienia naśladowania Chrystusa. Naśladowania Go we wszystkim, a nie tylko w tym, co uznamy za korzystne dla nas czy atrakcyjne. Albo naśladujemy Jezusa w całości, albo wcale. Nie jest to łatwe, lecz na szczęście mamy Ducha Świętego, który daje nam łaskę, abyśmy to Jezusowe przykazanie mogli w życiu wypełnić.